When I'm with you.
Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. W drugim już survivalu w dniu dzisiejszym. I y, nie bez powodu ten survival y, dzisiaj jest dwa dni pod rząd. Chciałbym skończyć tę latarnię przede wszystkim, ten projekt tej latarni cały, żeby mieć to już z głowy. Ale widzę, że będziemy potrzebowali nowego kilofu. Nowego kilofu, no. Weźmiemy sobie tak. Yy... W ogóle noc się już szykuje. Jeżeli byście chcieli się zapytać, to tak, oba odcinki nagrywam dosłownie po sobie, więc jestem, nic się nie zmieniło. Mam nadal te same zadania do wykonania. Czyli przede wszystkim dostanie się tam na góry i zebranie stamtąd jedzenia. To jest chyba najważniejsze jak na razie teraz zadanie, bo tego jedzenia mi faktycznie brakuje. Dobra, weźmiemy tak to, to, to. Ja wiem, że mógłbym w sumie sobie chleb zrobić, ale mi się nie chce yy, craftować. Tak totalnie szczerze. Nie chce mi się tracić czasu na, na, na craftowanie. I tak zamiast tego weźmiemy sobie sweet berries. Dobra i git w sumie. A teraz tak, yy, możemy mieć yy, kowadło w największym domu, czyli chyba ta, tamten jest największy, mi się wydaje. Chociaż miałbym wątpliwości. Dobra, tutaj będzie kowadło. Więc od teraz oficjalnie mamy kowadło i kolejną skrzynkę. <clears throat> Nie wiem w sumie, czy ta kolejna skrzynka mi jest aż tak bardzo potrzebna, ale wierzcie mi, przydać się może. Dobra, i to co ja bym chciał, to teraz właśnie to jest yy, Silk Touch. Ja bym potrzebował jakiś dobry miecz. Mam patyki tutaj, czy... Mam. I mam drewno, którego ostatnio tak bardzo poszukiwałem. Jen, co ja robię? Crafting table. Skraftujemy sobie w sumie miecz. Nie wiem, czy to będzie dobry wybór.
Ten miecz ma ile? siedem atak damage'a. Jeżeli byśmy stworzyli sobie siekierkę, ona ma dziewięć atak damage'a i Silk Touch. Chociaż nie wiem, czy Silk Touch zadziała na dia-, y, siekierę. Kurczę, to jest dylemat, bo jeżeli źle zrobię, to stracę trzy diamenty. Bra, dobra. No risk, no fun. Ciekawe, czy możemy tak, y, zenchantować to, dodać to. O, możemy, Silk Touch. Ale teoretycznie jest tak samo jak tutaj. jeden attack speed, dziewięć attack damage. Czyli to jakby nic... Yy... Ale dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, zostawmy to tak. Yy, książki w ogóle do enchantowania będziemy szukali w kolejnym odcinku. A więc wyczekujcie kolejnego odcinka. Ja bym tutaj sobie teraz w sumie skończył robić, yy, te, te latarnie, bo ją, y, zacząłem robić właśnie w pierwszym z dzisiejszych dwóch odcinków i chciałbym ją jeszcze dzisiaj skończyć, bo ym, wiecie co, chciałbym posunąć się trochę dalej tutaj, bo tak naprawdę stoimy od kilku odcinków w miejscu, nic, tylko zwiedzam kopalnię, zdobywam surowce. A chciałbym też jakoś ten świat, ym, upiększyć, chociaż wiem, że upiększanie tylko spowoduje, że komputer zacznie wolniej chodzić, ale, ale to spoko. Także tak zrobimy coś. Ojojojoj! Ojojojoj, prawie byśmy wypadli. A teraz jak to będzie wyglądać? Jak my będziemy wychodzili stąd, to my będziemy wychodzili chyba na bok. Czyli, żeby nie wyskoczyć, wybuduję tutaj... Wiem, że to, co teraz robię, głupio wygląda, ale po prostu nie mam wyboru. Będzie to tak trochę zamkowo wyglądało. Ale niech będzie. Zamkowe konstrukcje, konstrukcje górą. Kiedyś, y, jak grałem na telefonie, w Minecrafta tylko, i byłem niedzielnym graczem, to ym, podstawą y, mo-, każdego mojego świata było wybudowanie zamku. Taka ciekawostka właśnie.
Zrobimy sobie w sumie jeszcze żelazne kraty tam, żeby tam dać, bo czuję, że będę z tego wypadał. Choćby nie wiem, co chciał zrobić, i tak będę z tego wypadał. No i co? No i w sumie nie jest to jak, jakoś mega zauważalne, bo że obłożymy to jeszcze pochodniami. To już będzie lepiej. W ogóle y, szykuje się fa- fajny odcinek. Fajny odcinek z... To tutaj coś było? Bo coś mi się wyświetliło. Szykuje się w każdym razie fajny odcinek, bo dziewiątego czerwca był ten y, Caves and Cliffs update, czyli ten Minecraft jeden siedemnaście. Ja teraz osobiście gram na jeden szesnaście cztery i to jest wersja, którą najbardziej lubię, bo na tę wersję jest najwięcej serwerów, a mnie się nie chce przełączać pomiędzy wersjami. W każdym razie myślę, żeby właśnie zrobić też taką serię Minecraft jeden siedemnaście, żeby tam, yy, czy serię, odcinek, yy, żeby tam yy, pokazać, co doszło, zobaczyć, ocenić, żeby po prostu mieć własny look like na, na, na to wszystko, na to, jak to wygląda w tej chwili, żeby mieć jakieś swoje zdanie po prostu na, na, na ten temat. Na temat Minecrafta jeden siedemnaście, żeby też zabrać głos w dyskusji, bo niektórzy mówią, że gu-, y, głupio y, Mojang zrobił, że wypuścił to wcześniej, jak mógł wypuścić później, a inni z kolei mówią, że jest to bardzo fajne. Na pewno fajną rzeczą jest tam luneta, którą będę chciał też przetestować. Tam z czego czytałem, to ją można trzymać przy oku maksymalnie chyba minutę. Weźmiemy sobie, zrobimy chlebek. Wiecie co, dzisiaj w sumie nic byśmy już nie budowali, bo mamy no już kurczę ponad dziesięć minut materiału, więc dzisiaj byśmy już nic nie budowali, ale bym w sumie mógł sobie przygotować trochę jedzenia i, i wiecie co, zaczęlibyśmy powoli przygotowania do kolejnej budowli, a kolejną budowlą będzie właśnie kopuła. Myślałem, że w tym odcinku zacznę budować kopułę, ale, ale mam już ponad dziesięć minut materiału, a ja muszę jeszcze to zmontować i, i wstawić na YouTube'a, więc yy, mi się wydaje, że to wystarczy jak na razie. Swoją drogą nie wygląda tak źle. Gruba strasznie ta wieża, ale nie jest źle. Mogłoby, mogło być gorzej. Mogło być znacznie gorzej. Jak, jak na mnie to to jest y, ładne, więc ym, wiecie na co się szykować w kolejnych odcinkach. No i tak, w sumie co by tutaj więcej mówić.
Dobra, spoko. Yy, budujemy w kolejnym odcinku tę kopułę. Zaczniemy budować gdzieś. Yy, zesz-, zszedłbym na jakiś yy, niski poziom, ale nie do cave'a, tylko yy, stworzyłbym drogę jeszcze niżej. Jeszcze niżej i zaczęlibyśmy po prostu drogę jeszcze niżej i po prostu zaczęlibyśmy y, to w kolejnym odcinku budować. Mi się wydaje, że w tym się nie opłaca. Złowiłbym ewentualnie kilka rybek. Port tutaj w ogóle mógłbym sobie stworzyć. I mielibyśmy w sumie jakiś port. Mam też fajny pomysł na farmę na wodzie. Ale far, farm mam tu chyba wystarczająco dużo. Czekajcie. O. Yy, farm mam tutaj chyba na razie wystarczająco dużo. Aczkolwiek to będzie fajny pomysł, więc yy, według mojego pomysłu to tutaj bym wziął i tutaj byłby gdzieś yy, całe takie o tutaj całe takie nabrzeże, deptak taki bym zbudował, a tutaj bym zbudował taką farmę na wodzie. Fajny pomysł, yy, trochę mi się to będzie kojarzyło z farmami ryżu na ym, w Chinach, albo y, farm, y, jak są te y, farmy krewetek, czy ostryg, czy, czy czego tam by sobie nie wyobraził. No i tak w sumie to tyle w dzisiejszym odcinku. Nie mam nic więcej do zrobienia, bo w sumie zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Ym, nie chcę rozpoczynać budowy, bo po prostu czuję, że ten odcinek by się przedłużył, a to by spowodowało, że mój komputer y, finalnie by umarł, więc jeżeli tylko mogę, chciałbym uniknąć ym, robienia dłuższych filmów, no a poza tym jeszcze muszę ten film zmontować i nagrać y, dla was film na, na, na kolejny dzień. Co w ogóle kilka kuroków bym ubił, bo tych kuroków jest tutaj za dużo. Jeszcze mam pełno jajek do rzucenia, więc... A dobra, weźmy to przepalmy. I chyba to będzie ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Chociaż yy, mam, mam, mogę zrobić piec? Żebym mógł zrobić piec, to no mogę. To wiecie, co bym zrobił sobie piec, yy, tylko że potrzebowałbym drewno. To jeszcze ostatnią rzecz zrobimy. Przed końcem tego odcinka. Chciałbym zrobić piec węd-, wędniczy, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się nazywa. Bo nigdy tego nie, nie, nie korzystałem z tego, ale w sumie yy, warto byłoby zobaczyć, co to i, i spróbować.
A teraz może trochę opowiem trochę o, o tym, jak zaczęły się moje początki w ogóle z Minecraftem. A początki były, no powiem wam, cokolwiek ciekawe, bo zaczynałem z Minecraftem przygodę tak naprawdę mając Minecrafta jedynie na y, Xboxie i to mega starego. Ja w ogóle nie wiedziałem, że ta gra jest nadal y, edytowana. Miałem jakąś tam starą wersję i po prostu pomyślałem sobie, dobra, mamy starą wersję, świetnie. Czy w ogóle nie wiedziałem, że my mamy starą wersję? Ja byłem święcie przekonany, że my jest y, taka wersja, jaką my normalnie mamy na Xboxie. Tam jest wersja taka, wiecie co, w ogóle nie... Nie wiem, jak zrobić ten piec. Tam jest taka wersja totalnie... Ym... Może nie jest to totalnie pierwsza wersja, ale jest jedną z pierwszych wersji. Bo wiecie co, ten piec co odpuszczamy, bo nie wiem, jak go skraftować, wierzcie mi albo nie, ale zapomniałem recepturę. W każdym razie yy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie chciałbym już przedłużać, więc yy, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka, czyli do zobaczenia jutro. Cześć, trzymajcie się. Cześć, cześć.